Teraz czas na chłodną przygodę. Kamperem ruszamy przez Danię i Szwecję w stronę Norwegii. Fiordy i surowe pejzaże, totalna wolność. Subskrybujcie i wskakujcie, ta trasa będzie inna niż wszystkie. A w dzisiejszym vlogu zabierzemy Was na jeden z najbardziej malowniczych lodowców Norwegii, Nugosbreen. I nowy dzień, nowe przygody. Zobaczcie, jaką miejscówkę nam się dzisiaj udało wyhaczyć. Wklejam zaraz link do tej Spark for Night, oczywiście to jest miejscówka. Jesteśmy, no nie wiem, sto metrów od ulicy, tam widzicie pewnie innego kampera. Staliśmy tam początkowo, ale mówię, tutaj jest taka fajna miejscowa, zobaczcie. Ze stolikiem. Trzeba brać. Się nie oglądać, tylko trzeba brać, nie? Chociaż miejscowi szli, coś tam mówili, turist, turist, ale ja to. sto pięćdziesiąt metrów od zabudowań w Norwegii można spać, także zabudowanie, zobaczcie, trzysta metrów. Także jest, jest luz. Jedną nockę oczywiście można spać, jedną, żeby nie było. Nie, nie za długo, żeby się tutaj obozowiska nie rozbijali, bo to jest coś innego. No, a my jedziemy teraz do lodowca, e, błękitnego lodowca. Błękitny tak jest opisywany, chociaż woda tutaj zaraz w tym strumieniu płynie normalnie. Lazurowa jest taka woda niesamowicie od samego początku. Jak tylko wjechaliśmy na drogę wzdłuż tego potoku, to taki lazur, że to się w głowie nie mieści. Jedziemy, jeszcze zostało nam około dziesięciu czy tam dwunastu kilometrów do parkingu i dalej będziemy szli lub jechali rowerami. Dobra, jesteśmy na parkingu pod lodowcem i już Wam pokazuję. Jest ten lodowiec. Tu jest chyba jakiś podest, gdzie można wejść i zobaczyć. Już widać, że jest błękitny. W Koninie jest turkusowe jezioro, ale ono jest błękitne od popiołów. Popiołów z elektrowni. O, teraz widzicie, nie? trzy i pół kilometra. Tak pokazuje nawigacja plus minus. A co do parkingu. Duży, zobaczcie. Wielki jest taki, że autobusem byście tu zaparkowali. Osobówek praktycznie zero, same kampery. I też jest najprawdopodobniej bezpłatny, bo nie widziałem żadnej informacji o tym, że trzeba tutaj płacić. O, tu po prawej mamy trzy polskie kampery też. Także sporo jest, powiem Wam szczerze, polskich załóg tutaj w Norwegii jest bardzo dużo. Chyba najwięcej z tych wszystkich krajów, które zwiedziliśmy do tej pory kamperem, to jest najwięcej właśnie tutaj w Norwegii. Zresztą jak przyjechać do Norwegii, to najlepiej faktycznie chyba kamperem. Tutaj też znalazłem taką bardzo ciekawą grafikę, czy bardziej zdjęcie z zaznaczonymi latami, gdzie ten lodowiec wcześniej sięgał. Spójrzcie, my jesteśmy tu. Tu jesteśmy. tysiąc siedemset czterdziesty ósmy, tutaj był lodowiec.
Tu się znajdował lodowiec, autentycznie. Wszystko stopniało. Także jęzor lodowca cofa się, tak jak tutaj widzicie, coraz bardziej, coraz bardziej. Tam, e, gdzie tutaj gdzieś chyba ten parking się znajduje, do którego będziemy teraz jechać. Tam był w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, czyli całkiem, całkiem niedawno. Wiele osób może, że tak powiem, pamiętać nawet te czasy. Na pewno pamięta te czasy, kiedy ten jęzor lodowca sięgał właśnie tutaj, na tym parkingu, na który zaraz będziemy jechać. A do samego jęzora lodowca najprawdopodobniej i tak nie dotrzemy, choć znaczy możemy dotrzeć, ale z przewodnikiem. Tylko i wyłącznie takie są wytyczne tutaj, bo tak jak już wcześniej wspominałem, lodowce w Norwegii są niestety ruchome i wymagają przewodnika, żeby was poprowadził tak, żebyście nie wpadli w szczelinę lodowca. Być może tak to wygląda, ale będziemy na pewno znacznie, znacznie bliżej. On tak wygląda, że jest na wyciągnięcie ręki, ale do niego jest jeszcze jakieś pięć kilometrów. Błękitna, nie? Taka turkusowa ta woda jest. Widzicie, tak jak mówiłem, że tutaj z parkingiem na pewno nie będzie tak prosto jak u nas. U nas jest jeszcze mnóstwo wolnych miejsc. No ale jak przyjdziecie wcześniej rano, to, to na pewno się też miejsce znajdzie. Dobra, to my sobie zaparkowaliśmy rowery na samym końcu parkingu. A tutaj, słuchajcie, się zaczyna zaraz przystań. Aha, tu mamy cenę, bo właśnie Monika szukała. Teraz tak, za dorosłą osobę w jedną stronę sześćdziesiąt koron, w dwie strony osiemdziesiąt pięć koron. E, płatność być może jest tam na miejscu. Taką łódką przepłyniecie się, już wam pokazuję, tam. O, tam widać takich ludzi i tam jest drugi pomost i tam, tam właśnie dopłyniecie. Także daleko nie dopłyniecie, ale kawałek się jeziorkiem przepłyniecie. No więc tak, tutaj macie mapkę sytuacyjną. Tak jak mówiłem, ta łódka nie pływa za daleko. Stąd tutaj tylko. I tu jest ścieżka trudna, łatwa i tu będzie trudna pod samym lodowcem, także dobra, małe sprostowanie, trzy kilometry sumarycznie będziemy mieć, a nie półtorej kilometra i to jest właśnie ta trudniejsza ścieżka. Już na dzień dobry faktycznie tutaj mamy takie bardzo, bardzo nierówne. Trzeba mieć obuwie najlepiej takie górskie, a później ma być łatwiej, także taka podzielona na trzy etapy, widzieliście, nie? Na mapie. No to faktycznie jest hardkorowo miejscami. Jednak chyba więcej osób wybiera tam łódkę. No ale to co tam, to nie chodzi już o te pieniądze, że osiemdziesiąt pięć koron czy sześćdziesiąt w jedną stronę, bo to są faktycznie symboliczne pieniądze.
Ale po prostu trzeba trochę kroków natrzaskać, nie? Okej, to teraz rozumiem, dlaczego tam łódeczką pomijają ten odcinek i dowożą. Bo ten szlak jest naprawdę, pomimo to, że się wydaje, że nie jest skomplikowany, ale on jest mega wymagający uwagi. Eee, bo naprawdę, o tak widzicie, za bardzo nie ma gdzie stopy postawić, bo wszystko się zjeżdża się normalnie. Nie? Nie dość, że tam jest sporo wody po drodze, to jeszcze tutaj są takie, takie nawierzchnie, nie? I dlatego ten szlak jest pomijany łódeczką, a tam dalej z kolei łódeczka już nie podpłynie, bo już jest yy, potok. No to teraz będzie się zgadzało z tym, co pisał internet, że jest około półtorej kilometra, bo półtorej kilometra, nie tak jak mówiłem, że dwieście metrów, ta łódeczka ma dowozić. I te półtorej kilometra kolejne zostanie Wam do przejścia. Widzicie te takie dziwne punkty pływające po, po wodzie? Monika się zastanawia, czy to przypadkiem nie jest lód. Kry lodu. Ej, autentycznie. Kawałki lodu pływają. W środku lata. Weź. Jaka? Ja nie mogę. Zobaczcie, autentyczny lód z lodowca. Nie jest lód z lodówki naszej, bo wczoraj ją odmrażałem. Kurde. Nie wierzę. Nie wierzę, że takie... Nie, nie spodziewałem się tego. Naprawdę się tego nie spodziewałem. To jest, widzicie, fakt. Według tej mapy, co pokazywałem wcześniej, to tu, w tym miejscu, gdzieś, tak, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty rok, był koniec jęzora e, lodowca. Tu gdzieś w tym właśnie miejscu się kończył lodowiec w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. A jeszcze mamy do niego z to dwóch i pół mamy. Także tyle uciekł przez e, siedemdziesiąt pięć lat. Masakrycznie. No, no. Nie niszcz tego lodowca, nie niszcz. Bierz w ręce, zanieś go tam. <laughs> Zrób coś dla planety. Ale bajer, zobaczcie. Ten potok, który tam daleko, daleko, daleko. I tu teraz się przelewa po tym kamieniu. Zobaczcie, jaka oczyszczona woda. Śmiało można ją pić. cztery do pięciu metrów rocznie cofa się lodowiec. Tak więc jak przyjedziecie za rok, to już będzie w innym troszkę miejscu. Być może tego nie zauważycie, ale jak przyjedziecie za dziesięć lat, to na pewno to zauważycie. Wiecie, co tu według mnie jest niesamowite? To, że grunt, po którym tutaj idziemy, przez miliony lat był pod grubą, grubą warstwą lodu. Dosłownie od dwóch, trzech dekad. Nie ma tutaj lodu i można tą, tą ziemię, ten grunt widzieć. A wcześniej te kamienie, ten grunt nie widział nawet słońca, tylko przez miliony lat było totalnie pod grubą warstwą lodu. To jest niesamowite według mnie.
Zobaczcie, ile tu jest lodu. <laughs> O kurde. Jakbym był na Grenlandii. A jak tutaj zimno jest. Ja się nie dziwię, że te osoby, które schodzą z góry, one mają kurtki pozakładane, takie dość grubawe. Ale ta ilość lodu normalnie jak Grenlandia w środku lata. Ja cię kręcę. Tego się nie spodziewałem, powiem wam. Jak on się rozpuszcza z taką prędkością, jak ta woda tu leci, to się nie dziwię, że tak szybko znika. Niestety bluzę polarową musiałem wciągnąć. Jak będziecie tu wchodzić, to nie patrzcie na to, co jest tam na dole, bo tutaj jest potwornie zimno, naprawdę. Mnóstwo osób, które schodzi, jest już w grubych kurtkach, ale mnóstwo się nie przygotowało, też widzę. I marzną. Naprawdę tu się temperatura obniżyła o jakieś, nie wiem, dziesięć stopni. Naprawdę, w stosunku do tego, co tam jest na dole. I do tego jest wiatr. Bliziutko jesteśmy. Zobaczcie. Ciekawe, co jest tutaj za tym wzniesieniem. Zobaczcie na te osoby, które siedzą w kurtkach z kapturami. Jest naprawdę mega, mega tutaj zimno. <laughs> Jakby ktoś otworzył taką potężną lodówkę. Zamrażarę. Szok. Naprawdę nie spodziewałem się tego. Tam widzę, że chodzą jakieś grupki osób, ale no to jest tak, jak chyba wspominałem wcześniej, to są zorganizowane grupki z przewodnikami. Także my nie jesteśmy w stanie tam podejść, bo nikt nam na to nie pozwoli. Jest! Jest! Jest topniejący lodowiec. Zobaczcie, z jaką prędkością topnieje. To jest niesamowite. Pewnie jeszcze dziesięć lat temu to on był dosłownie tutaj, do tego kamienia do, dosięgał. Zobaczcie, ile grud lodu. To jest niesamowite. W jedną chwilę się przenieśliśmy dosłownie na Arktykę lub Grenlandię. To jest niesamowite, naprawdę. Ile tutaj grud lodu. Zobaczcie, dryfuje. A ile płynie tam z tym nurtem. Wszystko się roztapia. No ale mamy środek lata, także się trochę się roztopi i zimą się zregeneruje. Tylko że on się już nie regeneruje tak jak to do pierwotnego stanu. A jego pierwotny stan to tam daleko, gdzie się kończy jezioro, to nie koniec. Tam to był tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty, połowa tego jeziora. A tam, tam daleko może widzicie te domki, to właśnie tam jest ten stan sprzed prawie trzystu lat, dwustu siedemdziesięciu, osiemdziesięciu. Niesamowite. Wszystko, co stoimy, to była gruba warstwa lodu. Nawet tutaj widać chyba po tych kamieniach, zobaczcie. Tu jest jasna barwa, która jeszcze nie ściemniała od światła słonecznego, a tam u góry widzicie ciemniejszą. To wszystko tutaj jesteśmy głęboko, głęboko pod lodem.
Jakby się cofnąć tyle lat do tyłu. To nie wiem, ile to było stopni, ale z tym wiatrem to pewnie odczuwalna była około pięciu albo zera. To jest jeszcze ciekawe, że jesteśmy zaledwie na wysokości czterystu metrów nad poziomem morza. I ten lodowiec na takiej wysokości potrafi utrzymać taką ujemną temperaturę, nie? To jest niesamowite też. Próbujemy teraz podejść dosłownie pod sam, sam lodowiec, żeby go dotknąć. Fizycznie go poczuć. Nie wiem, czy nam się to uda. Widziałem, że kilka osób pojedynczych chodziło. Nie wiem, czy to były, które się odłączyły od grupy, czy to faktycznie udało im się dojść. Ło, tu teraz jak słońce wyszło lub jest inny kąt padania światła słonecznego, widać idealnie ten błękit tego lodowca. A tu jest grupa, która się przygotowuje właśnie na, na wejście. Jednak nie uda nam się dojść do tego, bo tam widzę na dole już jest tak zwany selekcjoner, który decyduje, kto ma wejść, kto nie. Wszystkie osoby, które tutaj są, mają raczki ze sobą, żeby po lodzie bez problemu się przemieszczać. No niestety. Chociaż powiem wam szczerze, tu z tej perspektywy jest ładniejszy ten lodowiec, naprawdę. Warto i tak było tutaj podejść. I co masz? A, polizać?
Ciekawe, ile ma lat, co?
No to jest właśnie pytanie, ile ona ma lat? Miliony. Smakujemy wodę i lód sprzed milionów lat. Chyba tak starej wody jeszcze nie piliście. Niesamowite.
Chyba nikt nie sikał do tego źródła.
Nie, tylko dinozaury. <laughs> Dobra, jak gdybyście chcieli wejść na lodowiec z przewodnikiem, to wygląda to w ten sposób, że aha, są dwie opcje, pięć i pół godzinna i trzy i pół godzina. Powiedzmy, że trzy i pół godzina, czterdzieści pięć minut na lodzie jesteście. Eee, minimum osiem lat może być dziecko, siedemset dwadzieścia za dorosłą, sześćset za dziecko osiem do dwunastu lat. I są takie prywatne jeszcze wycieczki, dwie, trzy osoby po cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt koron. Każda czwarta było tysiąc sto czterdzieści pięć. No, tak by wyglądało to. Lub są tutaj dłuższe wycieczki, ale myślę, że ta krótsza wystarczy. I to jest w terminie od pierwszego, od siódmego lipca do siedemnastego sierpnia. Wow, lecimy dalej. Lodowiec już zaliczony, kurczę, ale był niesamowity, powiem wam, nie? Monika? Monika potwierdza to, bo ten lód z tego lodowca jej wyjątkowo smakował. No jednak miliony lat ma ta woda, także lecimy dalej. Jak jesteście ciekawi naszych dalszych przygód, to zachęcam do subskrybowania kanału, kursowanie, bo lecimy po nowe przygody. Także do zobaczenia dalej. Cześć!